W 13 obiektach użytku publicznego w mieście i gminie Biskupiec końca dobiegają remonty związane z termomodernizacją budynków. W ramach tego przedsięwzięcia w 12 lokalnych szkołach oraz Urzędzie Miejskim poprawiono efektywność energetyczną, głównie poprzez unowocześnienie systemów grzewczych. Ważnym elementem było również docieplenie ścian budynków.
Termomodernizacja, która ukończyła się w tym roku szkolnym, to chyba największy remont, jaki szkoła przeżyła od początku swojego istnienia. Zostały wyremontowane niemalże wszystkie części szkoły. Począwszy od docieplenia posadzek, poprzez ocieplenie ścian, poprzez stropy i wymianę centralnego ogrzewania.
Jeśli chodzi o kaloryfery, to tutaj były stare, żeliwne i rzeczywiście jeśli chodzi o ciepłotę w pomieszczeniach, to była różnica. Już jesteśmy wyposażeni w kaloryfery typu Purmo, wszystkie są nowe, wszystkie mają zawory, są cienkie rurki, także to ogrzewanie myślę, że będzie w pełni już wystarczało na potrzeby dogrzania naszych pomieszczeń do odpowiedniej temperatury zgodnie z zaleceniami, które są w prawie.
Zostało wyremontowane centralne ogrzewanie, zostały zakupione nowe grzejniki, zostały ocieplone wszystkie ściany zewnętrzne.
Ze względu na zabytkowy charakter niektórych placówek, wybrane pomieszczenia należało ocieplić od środka. Dzięki temu udało się nie ingerować w oryginalny wystrój budynku.
Przede wszystkim budynki, bo nasza szkoła składa się z dwóch budynków. Przede wszystkim budynki te zostały ocieplone. Ta część stara, która jest pod opieką konserwatora, została ocieplona od wewnątrz. Natomiast część nowa całkowicie z elewacją została ocieplona na zewnątrz. Dodatkowo jeszcze zyskaliśmy piękną elewację, która nawiązuje właśnie do tej starej części.
Budynek został docieplony płytami od środka. Zostały wymienione wszystkie okna, które były naprawdę w bardzo złym stanie. W tej chwili już mamy cieplutko. Wymieniona została również cała instalacja CO.
Modernizacja systemu ogrzewania i ocieplenie placówek z pewnością przyczynią się do poprawy ich estetyki, czystości powietrza w mieście, jak i do niższych kosztów eksploracyjnych. Na tym jednak oszczędności się nie kończą, ponieważ w placówkach wymieniono także oświetlenie na energooszczędne, jak również zamontowano panele fotowoltaiczne.
W wyniku tej inwestycji zmieniło się bardzo wiele w naszym przedszkolu. Od wymiany instalacji elektrycznej, poprzez Montaż nowych lamp w salach, czujniki ruchu, gdzie lampy same się zapalają. Mamy ogniwa fotowoltaiczne na dachu, co sprawi, że za elektryczność będziemy płacić dużo mniej.
Zostało wymienione oświetlenie na nowoczesne, na LEDowe, jak również zamontowane zostały ogniwa fotowoltaiczne na budynku przedszkola.
Była zmiana częściowa dachu. Na budynku zostały zamontowane fotowoltaiki, dzięki którym również będziemy mieli oszczędność na prądzie.
Jak mówią dyrektorzy szkół, pierwsze różnice w rachunkach za ogrzewanie placówek są już widoczne.
Bardzo duża różnica. Mamy piece nastawione na takie minimum i one nam ogrzewają cały budynek. Jest bardzo ciepło w salach, 21, 22, praktycznie przy minimalnym wysiłku pieca, więc jest fantastycznie.
Już po tym sezonie widzimy, że chyba będzie z 50% na energię tej ciepłowniczej, nazwijmy to tak. No jeżeli się uda jeszcze pozyskać troszeczkę z dachu, czyli ze słońca energii, to no jeszcze będą niższe rachunki za prąd.
Różnice widać także w samym prowadzeniu zajęć w wyremontowanych placówkach.
Docieplenie to jedna rzecz, bo już jest ciepło i z czego bardzo się cieszymy, ale również zmienił się wygląd szkoły, ponieważ zostały te ściany, które były docieplane, zostały odmalowane, a przy okazji zostały odmalowane w większości wszystkie pracownie.
Jestem niezwykle wdzięczna obecnym władzom za to, że przeprowadziły tak dobrze zorganizowaną modernizację budynku. Pozwoli to na duże oszczędności. Uczniowie czują się bezpieczniej w budynkach, w których funkcjonują nowe, niezagrażające bezpieczeństwu grzejniki. Na pewno mogą lepiej wykonywać swoje zadania przy tak dobrym oświetleniu.
Generalne remonty były również dobrą okazją do przeprowadzenia tych mniejszych, również związanych z poprawą jakości nauczania w szkołach.
W szkole wyremontowaliśmy salę gimnastyczną, z czego cieszę się bardzo, dlatego że w sali gimnastycznej panował nieprzyjemny zapach, a teraz mamy piękną salę z nowym sprzętem sportowym. Dobudowaliśmy też łącznik oraz w ramach akcji wszystkich nauczycieli, wszystkich uczniów i wszystkich rodziców mamy też wyremontowaną piękną stołówkę.
Był wymieniany cały monitoring. Mamy teraz 16 kamer, które zapewniają nam spory, że tak powiem, zakres bezpieczeństwa, zarówno wokół budynku, jak i wewnątrz budynku.
Całkowity koszt inwestycji wyniósł 25 milionów złotych. Pełną listę beneficjentów programu Termomodernizacja obiektów publicznych na terenie miasta i gminy Biskupiec oraz zmian, które w tych placówkach zaszły, można znaleźć na stronie internetowej biskupiec.pl.
17 marca, czyli tuż przed początkiem astronomicznej wiosny, blisko 40-osobowa grupa prowadzona przez pracownika Centrum Kultury, Turystyki i Sportu Krzysztofa Kowalskiego udała się na prawie 18-kilometrowy spacer. Trasa nawiązywała do historii uznanego pisarza i tekściarza Ireneusza Iredyńskiego, który przez pewien okres swojego życia mieszkał w Bredynkach. Piechurzy zobaczyli dom Iredyńskiego, po drodze również zatrzymując się w wielu innych miejscach. Cały rajd przebiegał w bieszczadzkim klimacie. Zarówno krajobrazy, jak i stopień trudności trasy sprawiały, że piechurzy mieli dużą satysfakcję z pokonywanych kilometrów. Po drodze zauważyli też przebiśniegi, bazie i pierwsze żurawie. Niewątpliwy znak, że następny rajd odbędzie się już na pewno w wiosennym klimacie. Już 29 marca odbędzie się czwarta gala sportu w Biskupcu. Święto lokalnych działaczy, trenerów, organizatorów i przede wszystkim sportowców. W jej trakcie poznamy wyniki obrad kapituły gali, która przyznała nagrody najlepszym sportowcom w czterech kategoriach wiekowych, trenerom, działaczom sportowym, organizatorom najlepszych wydarzeń sportowych z naszej gminy, a także po raz pierwszy w tym roku nagrodzi osoby promujące gminę na sportowo. Poznamy też uczniów, którzy za wybitne osiągnięcia sportowe będą otrzymywali przez rok finansowe wsparcie w formie stypendium. Galę swoim występem uświetni biskupczanka Julia Łach. W układzie tanecznym zaprezentuje się również Bienio and Soul Hitters, a gwiazdą wieczoru będzie tańcząca na szarfie Martyna Pytel, niezwykła akrobatka, która zachwyciła publiczność m.in. w programie Mam Talent. Czwarta gala sportu w Biskupcu rozpocznie się o godzinie 18 w hali widowiskowo-sportowej przy Zespole Szkół w Biskupcu.